Jaś Fasola to niewątpliwie kultowa postać z naszego dzieciństwa, ale czy przez ten cały czas nieświadomie śmialiśmy się z osoby ze spektrum autyzmu? Rowan Atkinson sam przyznał, że przez to już nigdy nie wróci do tej roli, no a w prawdziwym życiu aktor ten cudem uniknął śmierci, wyczołgując się z płonącego auta. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym wyjątkowym aktorze oraz o kultowej postaci Jasia Fasoli, która z pewnością i Was rozbawiała do łez. Cóż, brytyjski humor od zawsze był trochę jak brytyjska herbata z mlekiem. Dla jednych zupełnie niezrozumiały, no a dla innych absolutnie doskonały. Niektórzy go po prostu łapią, no a inni kompletnie nie kumają, no i tutaj o upodobaniach trudno jest dyskutować. W dzisiejszym odcinku pogadamy jednak sobie o prawdziwej legendzie brytyjskiego kina komediowego Jasiu Fasoli, którego no postać z pewnością była częścią dzieciństwa niejednego z Was. Witajcie w kolejnym odcinku Gimby nie znają, no gdzie przypominam kultowe rzeczy z przeszłości. Ja się nazywam Patryk Turski, albo jak wolicie Turpat, no i od razu zachęcam Was do pozostawienia subskrypcji na kanale, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Powiem Wam tak, doskonale pamiętam ten wieczór, kiedy to pierwszy raz zobaczyłem Jasia Fasolę w telewizji. To były czasy, kiedy to takie slapstickowe komedie a la Benny Hill puszczano bardzo często. Wiecie, z lektorem, z dogranymi śmiechami z puszki, no bo koniecznie musiało to być coś, co miało być śmieszne, no i takie zagraniczne. Jaś Fasola to przede wszystkim komediowy serial aktorski, ale oprócz serialu powstały też dwa filmy pełnometrażowe oraz animacja dla nieco młodszego odbiorcy. No i z tego, co kojarzę, no to mój pierwszy kontakt z Jasiem Fasolą musiał być właśnie poprzez odcinek serialu. Od razu przykuła mnie sama mimika tej postaci oraz zastanawiało mnie, dlaczego ten facet zachowuje się jak dziecko. Podobała mi się też ta nazwa Jaś Fasola, tym bardziej, że wiedziałem wówczas już, no, że istnieje takie warzywo jak fasola jaś, no i podświadomie chyba mega szanowałem to tłumaczenie. Ale wówczas widziałem może, nie wiem, z jeden odcinek serialu, ale to dopiero pierwszy film pełnometrażowy Jaś Fasola nadciąga totalny kataklizm. O tym obrazie matki Whistlera zapadł mi mocno w pamięć. Leciał w telewizji gdzieś tam na T V N czy gdzieś, no a mi udało się go nagrać na kasetę V H S. No a wiadomo, co się wtedy robiło z takimi V H S-ami. Oglądało się je non-stop, aż znało się film na pamięć. Zanim jednak opowiem wam o tym filmie, przypomnę wam, kim tak naprawdę jest Jaś Fasola. Pomysł na tę postać był prosty, ale jednocześnie odkrywczy. Mamy tutaj genialnego aktora, który swoimi durnymi minami przekazuje w zasadzie wszystko, co widz musi wiedzieć, aby się zaśmiać. Pomysł dobry, więc po co to komplikować? Po co dodawać dialogi? Po co kombinować? Jaś Fasola to dorosły człowiek, który no mentalnie zatrzymał się chyba na poziomie kilkuletniego odkrywcy. W jego własnym świecie drobiazg urasta do rangi dramatu, a dramat bardzo często kończy się przypadkowym, genialnym rozwiązaniem. W serialu poznajemy jego liczne przygody dnia codziennego, które no Jaś Fasola interpretuje na swój unikalny sposób. Nie mówi prawie nic, bo nie musi. Jego językiem są gesty, spojrzenia, niezdarne ruchy, no i ta niesłychana dyscyplina ciała, która sprawia no, że widz rozumie wszystko bez jednego słowa. Poprzez swoje wyjątkowe spojrzenie na świat, Jaś wpada w liczne problemy, no, z których udaje mu się wyjść Równie oryginalnymi metodami. Fasola mieszka samotnie w swoim skromnym mieszkanku w Londynie, no i prawie zawsze chodzi w tej samej marynarce, elegancko ubrany. Do tego praktycznie się nie odzywał, a jeśli już coś powiedział, no to no raczej były to takie pomruki czy pojedyncze słowa w tym jego charakterystycznym, zabawnym głosie. Doskonale pamiętam sceny, w których przykładowo Jaś próbuje ściągać na egzaminie, czy jeździ swoim unikalnym samochodem, sterując nim z fotela przytwierdzonego do dachu. Albo jak spędza czas ze swoim wiernym przyjacielem, misiem Teddym, który no rozumiał go chyba lepiej niż ludzie. Te i wiele innych scen i skeczy wryły mi się mocno w pamięć. Można było do tego w zasadzie usiąść no, w każdym momencie. Nie trzeba było śledzić całej fabuły tego serialu, a każdy gag był o czymś innym i był taką zamkniętą całością i osobnym żartem. Co ciekawe, w serialu nigdy nie dowiedzieliśmy się, jak naprawdę nazywa się Fasola, no choć zostało to później ujawnione w tym filmie kinowym, jak i to, gdzie on tak naprawdę pracował. No bo to, że nazywał się Jaś, to, to jest polski twór, bo po angielsku jest to mister Bean. Ogólnie to postać ta, mimo iż poznaliśmy wiele jej przygód, jest dość zagadkowa. Zresztą no, sama czołówka serialu była równie dziwna co on. W intrze do odcinka widzimy, jak Jaś Fasola spada z nieba w snopie światła, no a w tle chór śpiewa po łacinie: oto człowiek, który jest fasolą. Powstało wiele teorii spiskowych na temat tego jego pochodzenia. No, niektórzy uważają, że jest to kosmita w ciele mężczyzny, który uczy się życia na Ziemi, no co by tłumaczyło jego osobliwe zachowanie. Sam aktor Rowan Atkinson mówił, że Fasola ma w sobie coś z obcego. No i tutaj ciekawostka, która no, wielu osobom do dziś wydaje się niewiarygodna. Serial mister Bean, czyli Jaś Fasola, miał zaledwie piętnaście odcinków. Dobrze słyszeliście. piętnaście. Jestem pewien, że wielu z Was pamięta go jako niekończący się ocean skeczy. Oczywiście no, stoi za tym magia powtórek. Telewizja puszczała te epizody w kółko, dzień po dniu, rok po roku, no aż powstał mit o setkach części i dziesiątków sezonów. Możliwe jest też to, że w jednym odcinku upchnięto kilka mniejszych epizodów, przez to liczba tych gagów może wydawać się większa. Prawda jest jednak taka, że no, cały serial można obejrzeć dosłownie jeden dzień, a był on emitowany od dziewięćdziesiątego do dziewięćdziesiątego piątego roku. Sukces serialu telewizyjnego sprawił, że w dziewięćdziesiątym siódmym roku na ekrany kin trafił film Jaś Fasola nadciąga totalny kataklizm. No i u mnie ten tytuł miał status dosłownie rytuału. Serio, kaseta V H S na magnetowidzie była częściej katowana niż powinna. Oglądałem go dosłownie na zapętleniu, ale niestety nigdy nie dowiedziałem się, jak się ten film kończył. Mój nagrany egzemplarz miał uciętą końcówkę filmu, no bo taśma regularnie urwała się w tym samym momencie, a ktoś, do dzisiaj nie wiem kto, Dograł na końcówkę początek filmu Park Jurajski. Przez lata żyłem w przekonaniu, że scena, w której Fasola wskakuje w szpitalu na córkę swojego przyjaciela, zamyka ten film. Dopiero po latach, gdy już na Netflixie wróciłem do tego filmu, mogłem zobaczyć jego finał i poczułem naprawdę satysfakcję domknięcia takiego rozdziału w moim życiu, którego no, brakowało mi przez w zasadzie pół życia. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy ten film jest dobry, no ale nostalgia tak bardzo przesłaniała mi osąd, że no, dla mnie jest on rewelacyjny. Pełen akcji, humoru, stawki, zwrotów akcji, głupotek, no i rodzinnego ciepła. I to właśnie w tym filmie dowiedzieliśmy się, że mister Bean ma tak naprawdę na imię Mister No i że pracuje w Muzeum Sztuki jako ochroniarz lub woźny, a raczej ktoś, kto miał tam pilnować wiszących obrazów w londyńskiej galerii. dziesięć lat później, bo w dwa tysiące siódmym roku dostaliśmy drugi kinowy film Wakacje Jasia Fasoli. Niestety, no, choć czekałem na niego, to nie skradł on mojego serca jak pierwsza część. Założenie było dobre, no bo był to film o podróży, osadzony głównie we Francji. Była tam przygoda, była tam jakaś misja, no ale brakowało mi tam chyba jakiegoś serca po prostu. Dla mnie nie miało on już tej iskry, którą miały odcinki telewizyjne, czy pierwszy film, tej magii, takich, wiecie, małych katastrof, które rodziły wielki śmiech. Ale jako takie uzupełnienie legendy wciąż działał, no bo przypominał, że Fasola potrafi rozbawić nawet wtedy, gdy podróżuje po całej Europie i po tylu latach. Żeby ta legenda nie uciekła nowemu pokoleniu, w międzyczasie powstała też wersja animowana mister Bean The Animated Series. Była to kreskówka, która zachowała ducha oryginału, ale no pozwoliła wyobraźni odpłynąć tam, gdzie fizyka planu już nie sięgała. W animacji no Jaś mógł narobić takiego bałaganu, o jakim reżyserowi wersji aktorskiej nawet się jeszcze nie śniło. Jeszcze większe katastrofy, jeszcze śmieszniejsze absurdy, no i w zasadzie pełna wolność. Ja animacji, powiem wam szczerze, nigdy nie oglądałem, bo zawsze ceniłem sobie właśnie najbardziej kreację Atkinsona, a nie samą postać Jasia, więc no bez tego nie widziałem powodu, aby się tym interesować. No dobra, ale Jaś Fasola nie wziął się znikąd. Za tą postacią stoi aktor, który no od początku wiedział, że komedia ciała to jego język. Rowan Atkinson, no i tutaj przyznaję, naprawdę przez wiele lat, przez długie lata byłem święcie przekonany, że on, ten aktor, nie potrafi mówić. Serio, tyle razy widziałem Jasia Fasolę, tyle razy słyszałem tylko takie pomruki i krótkie dźwięki, że gdy trafiłem na film Wyścig Szczurów, w którym no również grał Atkinson, doznałem szoku poznawczego, słysząc nagle dialogi. Nagle słyszę pełne zdania, normalne teksty i udawany włoski akcent, bo on tam grał chyba Włocha. Swoją drogą o filmie Wyścig Szczurów też kiedyś muszę opowiedzieć. Postać Jasia Fasoli narodziła się w głowie Rowana Atkinsona jeszcze wtedy, kiedy on studiował inżynierię elektryczną na Uniwersytecie Oksfordzkim. No i nie, nie była to szkoła aktorska. Wyobraźcie sobie, Że ten skubaniec robił magisterkę z inżynierii elektrycznej. To właśnie tam zaczął eksperymentować z pierwszymi pomysłami na bohatera, który będzie niemal całkowicie polegał na mimice i ruchu, a nie na gadaniu. Pierwsze przymiarki do Fasoli pojawiły się już na początku lat osiemdziesiątych, kiedy Atkinson wystąpił z takim szkicem na Edinburgh Fringe, a jeszcze wcześniej w siedemdziesiątym dziewiątym roku zagrał on podobną postać Roberta Boxa w jednorazowym sitcomie Canned Laughter.
Um, what, uh, what do you do at nights?
Już wtedy tam było widać zalążki tego, co później stanie się Jasiem Fasolą. Przełomowy moment przyszedł w osiemdziesiątym siódmym roku na festiwalu komediowym Just for Laughs w Montrealu. Atkinson uparł się, że nie chce wystąpić przed publicznością anglojęzyczną, tylko na francuskojęzycznym bloku. Organizatorzy byli wówczas w szoku, no bo w końcu nie miał on w numerze ani jednego francuskiego słowa. Ale o to właśnie chodziło. Rowan chciał sprawdzić, czy humor, czysto taki fizyczny, bez słów, zadziała także tam, gdzie ludzie nie rozumieją angielskiego. No i udało się, no. Publiczność pękała ze śmiechu, a Fasola udowodnił, że jego językiem jest po prostu język ciała i język mimiki. Co ciekawe, imię mister Bean pojawiło się dopiero po nakręceniu pierwszego odcinka. Wcześniej rozważano inne warzywne opcje, jak na przykład Pan Kalafior. Nie dostalibyśmy wówczas tak błyskotliwego tłumaczenia jak Jaś Fasola, tylko pewnie by były, nie wiem, Pan Kalafior, nie? Atkinson inspirował się też wcześniejszymi mistrzami komedii. Wskazywał na francuskiego reżysera Jacques'a Tatiego, no i postać Monsieur Hulot, a także na Petera Sellersa i jego nieporadnego inspektora Clouseau z Różowej Pantery. A do tego wszystkiego dochodziła tradycja kina niemego, gdzie no wszystko opierało się na ruchu i gagach, a słowa były prawie zbędne. To właśnie dzięki temu serial zyskał międzynarodową sławę. No bo skoro Fasola prawie nic nie mówił, no to nie trzeba było go w zasadzie w ogóle tłumaczyć. Wystarczyło włączyć i śmiać się tak samo na wyspach, w Japonii, czy tam nawet w Polsce. Sam Atkinson w dwa tysiące dwunastym roku mówił, że być może no pora odejść od tej postaci, no bo twierdził, że, cytuję, kiedy facet po pięćdziesiątce zachowuje się jak dziecko, no to robi się to trochę smutne. Na szczęście cztery lata później zmienił zdanie i stwierdził, że tak naprawdę nigdy nie przestanie grać Jasia Fasoli. No i tutaj chciałbym z wami pogadać troszeczkę o samej postaci Jasia Fasoli i o tym, jak jest odbierana obecnie. Wówczas Jaś Fasola wydawał się po prostu śmiesznym głuptaskiem, ale kiedy wracam chociażby do filmu kinowego, widzę wyraźnie, że jak świat zewnętrzny i inni ludzie odbierają jego zachowanie. Przecież Jaś Fasola zachowuje się jak osoba, która z pewnością ma jakieś problemy, jest w jakimś spektrum, no a może wręcz jest osobą z niepełnosprawnością. Sam fakt, że jakoś radzi sobie w swoim życiu, można uznać za duże osiągnięcie. Wiecie, może kiedyś śmialiśmy się z tego, ale dorastając zacząłem się zastanawiać, dlaczego nikt nigdy Jasiowi nie pomógł, nie? Dlaczego nikt nie zasugerował mu, że może by poszukał jakiegoś wsparcia. Wiadomo, no, osoby z niepełnosprawnością, podobną do Jasia, czyli na przykład spektrum autyzmu, może nawet Aspergerem, żyją wśród nas, no i wielu z nich, mimo znacznego stopnia niepełnosprawności, radzi sobie doskonale. Jednak w serialu nikt nigdy tego tematu nie poruszał. Jedyna sytuacja, jaką pamiętam, to właśnie ta z pierwszego filmu kinowego. Jeden z policjantów bierze Jasia za wariata i pyta go, czy przyjmuje jakieś leki albo czy jest pod opieką lekarza. To właśnie pokazuje, że wielu ludzi po prostu nie zwracało uwagi na zachowanie Jasia, albo wolało milczeć, żeby go nie urazić. A przecież jego zachowanie, no, dla wszystkich było inne i wyraźnie odstawało od normy. I tak się zastanawiam, jak wyglądałoby to obecnie, no bo czy taka postać w ogóle, gdyby powstawała w obecnych czasach, mogłaby zdobyć serca widzów na całym świecie? Podejrzewam, że wielu ludzi uznałoby ją za kpinę z osób z spektrum, no i z ich nietypowych zachowań. Wtedy jednak nikt się tym nie przejmował, nikt nie myślał, że ktoś może poczuć się urażony. Z drugiej strony Jaś Fasola radzi sobie w życiu całkiem dobrze i wcale nie wygląda na jakiegoś nieszczęśliwego człowieka. W internecie pojawiają się różne interpretacje tej postaci. Niektórzy, zwłaszcza osoby właśnie w spektrum autyzmu, dostrzegają w Jasiu Fasoli odbicie własnych doświadczeń. Opisują go jako kogoś, kto obsesyjnie trzyma się zasad, nie czyta społecznych sygnałów, no i bywa całkowicie pochłonięty zadaniem, przez co no, traci kontakt z otoczeniem. Dla nich Fasola nie jest obiektem kpin, ale kimś bliskim, swoistym takim sojusznikiem winności. Niektórzy mogą też uważać, że jego zachowanie nie powinno być w ogóle utożsamiane z jakąś chorobą czy niepełnosprawnością. Bycie samotnym, a nawet lubienie tego nie jest przecież niczym patologicznym. Jaś jawi się tu raczej jako takie uosobienie brytyjskiego konserwatyzmu, pokazany w krzywym zwierciadle komedii rodem ze jakiegoś starożytnego teatru. Z tej perspektywy nie jest on osobą chorą, ale jakimś ekscentrykiem, który świadomie wybiera odmienność, lubi żartować z samego siebie, no i żyć poza narzuconymi ramami. Można wręcz nazwać go osobą dość wyzwoloną, takim wręcz sigmą, <laughs> kimś, kto nie podporządkowuje się społecznym konwenansom i po prostu bawi się życiem, nikogo nie udając. No i właśnie w tej różnorodności i wolności tkwi jego siła, no bo gdyby każde odstępstwo od normy uznać za jakiś objaw zaburzenia, wówczas no wszyscy musielibyśmy trafić do Choroszczy czy tam do Lublińca. Nie wiem, może za bardzo to rozkminiam. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy Jaś Fasola tak naprawdę to nie było jakieś nabijanie się z osób z niepełnosprawnością i śmianie się z ich zachowań? A może jednak taka reprezentacja wpłynęła pozytywnie, no bo wiecie, pokazała tę grupę społeczną w kulturze. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. Zastanawiam się, czy powstała kiedyś jakaś praca naukowa na temat um, Jasia Fasoli pod tym kątem, bo wydaje mi się, że to może być ciekawy przypadek. Ale sam Rowan Atkinson miał przy okazji wiele innych ról, które no, powstawały będąc lekko zainspirowane jego kultową kreacją Fasoli. W filmach o Johnnym Englishu, będącym obok Austina Powersa parodią Jamesów Bondów, Atkinson wcielił się w pozornie kompetentnego agenta, który no wszystko potrafił popsuć. Parodia ta również zyskała sporo fanów, no a seria doczekała się aż trzech filmów. Dla brytyjskich widzów równie ważne są jego wcielenia z telewizji, na przykład Czarna Żmija, gdzie już na poważnie, jako złośliwy inteligent, skacze przez epoki historii, Czy Cienka niebieska linia, czyli taki policyjny sitcom z ogromną ironią. Z pewnością też kojarzycie go w epizodycznej roli sprzedawcy u jubilera w filmie To właśnie miłość, czy chociażby nieoczywistego villaina w wspaniałym oczywiście aktorskim Scoobym Doo, czy też na przykład w roli właśnie Enrico Polini w jednym z moich ulubionych filmów dzieciństwa, czyli Wyścig szczurów. No i jak wam wspominałem, to chyba był pierwszy film po Jasiu Fasoli, którym zobaczyłem tego aktora, no i byłem zszokowany tym, że on potrafi mówić. Nie wiem czemu, ale po Jasiu Fasoli, mimo iż czasami aktor się tam również odzywał, no byłem przekonany, że jest on niemową. W dzieciństwie ta rola za bardzo zlała mi się z aktorem, że no nie zdawałem sobie sprawy z tego, że to tylko kreacja. Warto jeszcze poruszyć wątek, który do dziś jakby funkcjonuje jako plotka, no bo podobno na jakimś etapie rozważań castingowych Atkinson przewinął się w rozmowach o roli Voldemorta w Harrym Potterze. Czy był on wówczas realnym kandydatem? No myślę, że nie, ale pamiętam, że wielu ludzi uznawało ten pomysł za albo genialny, albo za szalony. Powiem wam, no, że wiele bym jednak <laughs> chyba dał, żeby zobaczyć Atkinsona jakiego czarnego pana. Kto wie, może to właśnie on zagra go w tym rebootowym serialu, no bo na chwilę nagrywania tego odcinka nie wiemy, kto wcieli się w Voldemorta. Ale by były jaja. W życiu prywatnym Rowan Atkinson raczej unika świateł reflektorów i wydaje się być typem introwertyka, co mocno szanuję. Przez ponad dwie dekady był mężem Sanetry Sastry, z którą ma dwójkę dzieci. Później ich drogi się rozeszły, no a Rowan związał się z aktorką Louise Ford, z którą ma córkę. Bez fajerwerków, bez jakichś tam medialnych awantur, jego życie to raczej cisza i praca. Za to jest jedna rzecz, którą aktor uwielbia. Samochody. Jest to jego wielka pasja i nie tylko je on kolekcjonuje, ale potrafi też o nich dużo mówić z wiedzą i humorem. Był on właścicielem legendarnego McLarena F jeden, no i przeżył w nim poważny wypadek. Z płonącego auta wydostał się samodzielnie, ocierając się przy tym właśnie o śmierć. Co ciekawe, aktor za zasługi dostał odznaczenie C B E, Commander of the Order of the British Empire, co jest dużym wyróżnieniem. Jednocześnie, co mnie mocno dziwi, nie otrzymał on nigdy tytułu Knight Bachelor i nie jest on Sir Rowanem Atkinsonem. Podobnie chociażby jak jego inni brytyjscy koledzy z branży, jak nie wiem, Sir Ian McKellen, Patrick Stewart czy Anthony Hopkins. Rozkminiałem to przede wszystkim podczas otwarcia Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące dwunastym roku, gdy to w całej ceremonii na oczach królowej pojawił się Rowan Atkinson, wcielający się właśnie w jakąś tam wersję Jasia Fasoli i grając Rydwany ognia na fortepianie. Było to naprawdę przezabawne i dla wielu było to jedno z lepszych otwarć Igrzysk Olimpijskich w historii. Królowa Elżbieta no, nie doceniła jego zasług na tyle, ale może zrobi to już król Karol, jak już kupi królowej Karolinie korale koloru koralowego. <laughs> A może osobie, która zawodowo wygłupia się i znana jest głównie z komedii, nie wypada dać takiego tytułu? No, Pożyjemy, zobaczymy. Dlaczego więc Jaś Fasola przetrwał tyle lat i wciąż działa? No bo jest uniwersalnie śmieszny i jednocześnie bardzo przyziemny. Opowiada on o codzienności, o małych porażkach, o bezradności wobec świata oraz o tym, jak w nietypowy sposób można wybrnąć z trudnej sytuacji. Postać ta pokazuje, że w każdym dorosłym człowieku tkwi dziecko, które no uparcie szuka szybkich rozwiązań i niechcący psuje wszystko dookoła, no a my śmiejemy się z tego, no bo widzimy w tym niejako siebie. No i wreszcie dlatego, że nie potrzebuje dialogu, a komedia, która działa bez słów, nie starzeje się tak szybko jak, nie wiem, poświęcony współczesnej jakiejś sytuacji dowcip. Rowan Atkinson stworzył postać ponadczasową. Nawet jeśli już nigdy nie powstanie nowy odcinek czy nowy film, no to Jaś Fasola wciąż żyje. Nadal fajnie jest wrócić do serialu i filmów kinowych, no i fakt, że aktor może nie tak intensywnie, ale jednak jest wciąż aktywny zawodowo, sprawia, że no z pewnością zobaczymy jeszcze wiele jego niezapomnianych kreacji. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy lubicie humor Jasia Fasoli, no bo jestem pewien, że nie każdemu z was przypadł on do gustu. Czy wy też oglądaliście jego przygody w dzieciństwie? A może tak jak ja w dzieciństwie mieliście nagrany film na kasetę, który wyjątkowo nie urywał się w połowie? Jeśli chcecie więcej takich podróży do przeszłości, no to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, no ocencie ten film oraz pozostawcie po sobie komentarz. Będzie mi bardzo miło też, jak dołączycie do Gimbo Wojowników, czyli osób wspierających mój kanał. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!